Ponad 40 miliardów złotych ma kosztować stworzenie Centralnego Portu Komunikacyjnego. Flagowy projekt odchodzącego już rządu Prawa i Sprawiedliwości rozpoczął się w 2017 roku i do dzisiaj pochłonął już 4 miliardy złotych. Przejmująca władzę opozycja często powtarzała, że CPK to niepotrzebna megalomania i strata pieniędzy, ale w tym akurat wypadku to opozycja jest w błędzie. Pomijając wszelkie polityczne przepychanki, to CPK jest naprawdę sensownym projektem, który warto dokończyć. Dlaczego i ile możemy jako Polska na tym zarobić? O tym dokładnie w tym odcinku. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest odcinek DNA Rynków, w którym będziemy tym razem przyglądać się opłacalności i sensowności inwestycji w Centralny Port Komunikacyjny. CPK często budzi skrajne emocje, ale niestety wynikają one głównie z pobudek i sympatii politycznych, więc odrzućmy te pobudki i sympatie na bok. Polska od dawna dzięki swojemu położeniu geograficznemu była w idealnej pozycji do czerpania korzyści z tranzytu, zarówno jeśli mowa o przerzucaniu towarów na kierunku wschód-zachód, jak i północ-południe. Dawno temu czerpaliśmy z tego spore korzyści, no ale potem przyszły rozbiory, wojny światowe i komunizm. W czasach komunizmu nikt specjalnie nie był zainteresowany rozbudowywaniem infrastruktury. I tak w 1989 rok wchodziliśmy w zasadzie bez jakichkolwiek dróg szybkiego ruchu, bez sensownych lotnisk i bez sensownej kolei. Dziś Polska wygląda oczywiście nieporównywalnie lepiej, no ale wciąż nie posiadamy żadnego dużego hubu komunikacyjnego, który daje możliwość szybkiego przerzucania ludzi i towarów w różnych kierunkach. I takim hubem z założenia miał być CPK. Czy port lotniczy mający według planu w momencie uruchomienia obsługiwać 40 milionów pasażerów rocznie to przesada i megalomania? Nie. CPK ma być uruchomiony w 2035 roku, a w 2022 roku na polskich lotniskach obsłużono prawie 41 milionów pasażerów. Dwa razy więcej niż w 2021 i wciąż o 16% mniej niż w 2019 roku. No to oczywiście efekt najpierw pandemii, a potem wojny. Ten efekt jeszcze nie został całkowicie zneutralizowany, ale to już się kończy. Długoterminowe trendy i analizy sugerują, że w 2025 roku polskie lotniska obsłużą około 55 milionów pasażerów. W roku 2030 ma to już być prawie 70 milionów, a w 2040 ponad 90 milionów. W momencie planowanego pełnego uruchomienia CPK ruch lotniczy w Polsce będzie więc obsługiwał około 80 milionów pasażerów rocznie.
Dwukrotnie więcej niż obecnie. Nawet zakładając pełną i natychmiastową przepustowość CPK po jego uruchomieniu, to wciąż pokrywa on zaledwie połowę z tego całego ruchu. Dodatkowo analiza obecnego ruchu lotniczego wskazuje, że to właśnie aglomeracja warszawska odpowiada za 40 do nawet 50% całego ruchu lotniczego w Polsce. No ciężko się temu dziwić i to się nie zmieni, bo Warszawa jest i pozostanie centrum biznesowym Polski. Około 2035 roku więc lotniska okołowarszawskie powinny być w stanie obsługiwać mniej więcej 35 do 36 milionów pasażerów rocznie. Czy można taką przepustowość osiągnąć przez rozbudowę lotnisk regionalnych? No można, ale jest pewien problem. Obecna maksymalna przepustowość warszawskiego lotniska Okęcie to około 20 milionów pasażerów rocznie i to w zasadzie jest już górna granica wszystkich możliwości, jakie Okęcie jest w stanie osiągnąć. Dalsze powiększanie warszawskiego lotniska będzie zarówno trudne prawnie, jak i absurdalnie nieekonomiczne. Grunty w tamtym terenie są istotnie droższe niż te leżące pomiędzy Warszawą a Łodzią, no do tego dochodzi problem decyzji hałasowej. Jakakolwiek zmiana parametrów dotyczących lotniska Chopina w Warszawie powoduje, że od nowa trzeba przeprowadzić tak zwaną decyzję hałasową, a to otwiera regulacyjną puszkę Pandory, bo niemalże połowa aglomeracji warszawskiej mogłaby przez pewien czas składać roszczenia ze względu na hałas lotniczy. Załóżmy jednak, że nawet już machniemy na to ręką i faktycznie wydamy kupę kasy na to, żeby rozbudować Okęcie. I rozbudujemy je o te dodatkowe 2-3 miliony pasażerów rocznie przepustowości, bo to jest jeszcze potencjalna, maksymalna granica, o jaką Okęcie można w ogóle rozszerzyć. Załóżmy nawet, że na maksa rozbudujemy lotnisko w Modlinie, bo dziś może ono obsłużyć do 2,5 miliona pasażerów rocznie, a maksymalny pułap do całkowitej rozbudowy może tutaj sięgać 10 milionów pasażerów rocznie. Przy i tak ogromnych już nakładach zyskujemy więc przepustowość lotnisk z aglomeracji warszawskiej na poziomie około 32-33 miliony pasażerów rocznie do 2035 roku. To wciąż o kilka milionów za mało. A co potem? Bo w 2040 ta przepustowość się już nie zwiększy, a pasażerów będzie coraz więcej. No tylko że wtedy dalsza rozbudowa Okęcia i Modlina jest już całkowicie nierealna. Co będziemy budować kolejne lotnisko w okolicach Warszawy, kolejne regionalne lotnisko w okolicach Warszawy? No kiepski pomysł, bo takie inwestycje w regionalne lotniska rzadko kiedy się zwracają, a do tego nie mają praktycznie żadnej szansy na pozyskanie finansowania zewnętrznego. Tymczasem inwestycją w CPK Zewnętrzny inwestor będzie już o wiele bardziej zainteresowany. Zresztą już jest, bo 24 października 2023 francuski Vinci oraz australijski IFM zostały wybrane strategicznym inwestorem lotniska CPK. Dlaczego w CPK zewnętrzni inwestorzy już chcą wkładać pieniądze? Bo przeważająca większość takich mega hubów komunikacyjnych osiągała i osiąga komercyjny sukces. CPK jest na dobrej drodze do tego, że praktycznie pewne jest osiąganie przez niego rentowności na starcie, bo już na starcie przejmuje dużą część ruchu z Okęcia, z warszawskiego Okęcia i z lotniska w Łodzi. Dodatkowo w przypadku CPK pojawia się kluczowy element ruchu cargo. Obecnie ponad 60% ruchu lotniczego cargo dla regionu Europy Środkowo-Wschodniej w pierwszej kolejności trafia na lotniska niemieckie. Polskie lotniska regionalne nie są nawet w stanie tego ruchu obsługiwać. No i rozbudowa regionalnych lotnisk cargo nie jest rozwiązaniem. Dlaczego? Bo będzie brakować efektu skali. Lotnisko jako infrastruktura to ogromne koszty stałe, a to z kolei daje naprawdę wysoki poziom dźwigni operacyjnej. No więc przyszłe i ewentualne zyski z danego lotniska zależą w dużym stopniu od tego, czy faktycznie osiąga ono pewien poziom skali i przekracza pewien próg działalności. Szereg regionalnych, mniejszych lotnisk cargo nie będzie nigdy w stanie praktycznie takiej przepustowości, która zapewnia rentowność, osiągnąć. No i w efekcie będziemy mieli szereg małych lotnisk, z których żadne nie jest rentowne i do którego każdego dopłacamy. A w przypadku ruchu cargo naprawdę jest na co liczyć, bo na 10 największych lotnisk pod względem wolumenu obsługiwanego ruchu cargo w 2022 roku w Unii Europejskiej żadne nie jest obecne w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. Poza tym, że sensowne lotnisko cargo jest więc w stanie zapewnić nam obsługę ruchu na polskie potrzeby, ruchu towarowego na polskie potrzeby, to będzie w stanie przejąć część ruchu kierowanego do całej Europy Środkowo-Wschodniej. W tej chwili największy ruch cargo w Polsce obsługuje warszawskie Okęcie i jest w stanie przerobić około 90-92 tysięcy ton towarów rocznie. Na drugim miejscu jest port lotniczy w Katowicach, ale on przerabia już 16 tysięcy ton, a na trzecim miejscu port lotniczy w Gdańsku, który przerabia 5 tysięcy ton towarów rocznie. I dla porównania takie lotnisko we Frankfurcie rocznie przerabia 2 miliony ton. Jedno lotnisko we Frankfurcie 20 razy więcej niż całe polskie podium ruchu cargo. Prognozy dla przejęcia ruchu cargo dla CPK mówią o nawet 1,8 miliona ton ładunków rocznie. Lotniczy ruch cargo to nie jest przeżytek. Od 2000 roku import towarów samolotami do Unii Europejskiej wzrósł o 100%.
A CPK to zresztą nie tylko lotnisko. Cały projekt zmienia de facto mapę kolejową na tym obszarze Europy. Nowe linie wybudowane na potrzeby CPK i przez CPK otwierają nowe szlaki transportowe i jeszcze bardziej kładą nacisk na tranzytowe położenie Polski na mapie Europy. Według szacunków nakłady budżetu państwa związane z realizacją lotniska w CPK sięgną około 9 miliardów złotych. No ale zapewne są niedoszacowane, bo każdy tego typu projekt ma niedoszacowane koszty. Szacowana całkowita kwota do stworzenia lotniska to około 40 miliardów złotych i z tego około 75% tej kwoty pokrywane jest przez inwestorów prywatnych i finansowanie dłużne. Więc realne wydatki budżetu państwa na cały projekt lotniskowy w zasadzie nie powinny przekroczyć tych 11, 12, 13 miliardów złotych i to już licząc z jakąś górką. Tymczasem wyłączne dochody budżetu państwa z cła i VAT-u dodatkowego ruchu cargo, który pojawi się na lotnisku, powinny niedługo po uruchomieniu lotniska przekroczyć miliard złotych rocznie. Tylko pod tym kątem ta inwestycja z perspektywy budżetu państwa zwraca się po około dekadzie, a realnie tak naprawdę zapewne zwróci się jeszcze szybciej. Czy inwestujący na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie mogą znaleźć jakieś spółki, które będą potencjalnymi beneficjentami całego CPK? No tak, bo dwa duże notowane podmioty już dziś wyróżniają się pozytywnie na tle całego projektu. Budowlany Budimex, który już wygrał pewne przetargi CPK, oraz kolejowy Torpol, w którym prawie 40% udziałów w 2023 roku przejęła właśnie spółka CPK. Żeby zainwestować w spółki notowane na GPW, można skorzystać z konta w XTB, który jest partnerem tego odcinka. XTB to polski broker, w ofercie którego można znaleźć ponad 6000 instrumentów finansowych. Inwestując w akcje oraz fundusze ETF do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie nie zapłaci się ponadto żadnej prowizji za transakcję. A jeśli stawiasz na rynku dopiero swoje pierwsze kroki, to zainteresować może Cię również wydarzenie Investing Masterclass organizowane 17 listopada. To największe takie wydarzenie online skierowane dla inwestorów indywidualnych na różnym poziomie zaawansowania. Uczestnictwo jest całkowicie bezpłatne, a po więcej szczegółów odsyłam Cię już do opisu filmu, gdzie znajdziesz również wszystkie linki do źródeł, które pokazywane są w tym materiale. Polska w zakresie infrastruktury lotniczej jest wybitnie niedorozwiniętym krajem. To nie jest prawda, że jesteśmy za małym krajem na to, żeby posiadać lotnisko o wielkości przepustowości do 40 milionów pasażerów rocznie. Kanada też ma 40 milionów obywateli i lotnisko z przepustowością na ponad 50 milionów pasażerów rocznie. Hiszpania ma 45 milionów obywateli i lotnisko z przepustowością ponad 60 milionów pasażerów rocznie. Szwecja ma 10 milionów obywateli i lotnisko z przepustowością ponad 25 milionów pasażerów rocznie. No widać dobrze, że na tej prostej skali Polska naprawdę mocno odstaje od wykorzystania swojego całkowitego potencjału. Do 2035 roku jeszcze bylibyśmy w stanie jakoś pociągnąć na rozbudowie lotnisk regionalnych, ale w końcu ich maksymalna przepustowość również zostanie osiągnięta. Duże lotnisko w Polsce w perspektywie 20-30-letniej to nie jest fanaberia, to w tym przypadku jest konieczność. I dobrze, żeby polityczne przepychanki akurat w tym zakresie nie zmarnowały kolejnych dekad, które już pod tym kątem zostały zmarnowane. Daj znać w komentarzu, co ty sądzisz o inwestycji w CPK. Czy myślisz, że powinniśmy ten projekt ukończyć, czy jednak faktycznie to jest zbędna megalomania. A jeśli ten materiał Ci się podobał, to nie zapomnij dać łapkę w górę, kliknąć ikonkę dzwonka, kliknąć guzik subskrybuj, bo dzięki temu będziesz dostawał informacje o wszystkich kolejnych odcinkach na bieżąco, a w kolejnych jeszcze więcej ciekawych analiz i materiałów. Na sam koniec chciałem jeszcze serdecznie zaprosić Cię do wersji premium DNA Rynków, gdzie o wiele więcej analiz poszczególnych spółek z Polski i zagranicy oraz analiz gospodarczych i makroekonomicznych możesz znaleźć, przeczytać i wykorzystać do podejmowania bardziej świadomych decyzji. Z tego rozwiązania korzysta już blisko 800 inwestorów, którzy na co dzień komunikują się z nami na specjalnym zamkniętym serwerze na Discordzie i również pokazuje tym wszystkim osobom swoje własne, prywatne portfele inwestycyjne. Jedne są krótkoterminowe, bardziej spekulacyjne, a drugie długoterminowe, nakierowane na takie typowe inwestowanie emerytalne. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to dokładnie również w opisie filmu znajduje się link, gdzie wystarczy wejść i wszystkie dodatkowe informacje ze szczegółami sobie doczytać. Tymczasem na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia i do zarobienia.